Pokój dobro, dawno nic nie nagrywałem, dzisiaj tak spontanicznie, kilka słów. Myślałem sobie ostatnio dużo o Kościele i wiecie, niektórzy próbują spostrzegać Kościół jako grupę świętych ludzi, takich nieskalanych, grupę ludzi żyjących dużymi ideałami, ale także wprowadzających te ideały w życie i to w sposób, byśmy powiedzieli, absolutny. I potem, kiedy pojawia się grzech w Kościele, nagle cała ta bańka pęka. Ja myślę sobie, że Kościół właściwie to jest grupa osób, która grzeszy, która popełnia wiele błędów, niestety. I to są ludzie, którzy odkryli, że jest dla nich szansa, jest dla nich nadzieja w Chrystusie Jezusie. To znaczy Kościół nie jest grupą idealnych ludzi, których dotknął grzech, ale jest grupą grzeszników, których dotknęła łaska Boża. I to jest właśnie dobra nowina o zbawieniu w Jezusie Chrystusie. Kościół to jest grupa osób, która idzie za tą dobrą wiadomością, że jest dla nas wszystkich szansa. No i czasami idzie pięknie, czasami ta grupa osób idzie pokracznie, ale w Kościele odkrywamy prawdę o sobie, o swojej grzeszności i o tym, że nas kocha Chrystus i chce naszego zbawienia i w Nim jest nasza nadzieja. Pokój i dobro.